Listopad to najlepsza pora, żeby domową piwniczkę zaopatrzyć w ziemniaki, buraki, marchew, cebulę, kapustę w główkach i tak dalej. Te warzywne dobra plac targowy oferuje w imponującej obfitości. Do tego dochodzą owoce żurawiny, orzechy, czosnek, suszone grzyby, fasola różnych gatunków. Niesłabnie popyt na szatkowaną kapustę w workach. Kto jednak woli gotową, już zakiszoną, doprawioną marchewką, może ją kupić w plastikowych wiaderkach. Niesłabnie również podaż regionalnych produktów serowych, choć wiadomo, że oscypek to już nie ten sam oscypek, co w porze wypasów. Odzieżowe stoiska szybko przestawiły się na zimowy asortyment. W kolorach, wzorach i fasonach szalików, czapek, kurtek, płaszczy można przebierać, wybierać. Oko wabią podhalańskie i norweskie motywy sprzedawanych z ręki skarpet, swetrów, rękawic i kamizelek. Wszystko czysta, żywa, owcza wełna. Pod dachem kupieckiego dworu na dobre rozgościły się zimowe kolekcje. I ekskluzywne futerka, i moda pop, również młodzieżowa i sportowa, wziętych marek. Fasony ciepłego obuwia są naprawdę fantazyjne, a oferta bardzo bogata. O ważnej dla dzieci dacie szóstego grudnia przypominają stoiska z zabawkami, a na nich maskotki, gabarytowe pluszaki, samochody, koparki, rowerki dla najmniejszych. Ale już i sanki, jabłuszka. No bo czekanie na Mikołaja to też czekanie na śnieg. Uwagę przyciągają ruchome zabawki na baterie, samochody i trzepocące skrzydłami ptactwo. Pojawiły się już choinki, również modne teraz, z białym szronem na gałązkach. Jeśli niedawno królowały na stoiskach nagrobne kompozycje ze sztucznych kwiatów i znicze, tak teraz przedświąteczny charakter nadają nowej targowicy ozdoby i stroiki oraz Mikołaje. W postaci dużych lalek i plastikowych figur do postawienia przed domem oraz girlandy światełek w różnych formach, drzewek, zwierząt, reniferów z saniami. Większość ozdób sprzedający wykonują własnoręcznie i według swoich pomysłów. Kolorytu dodają placowi malowniczo wyglądające romki z Rumunii. O ile przy głównym ciągu Nowej Targowicy nie brakuje szukających potrzebnych towarów, tak w bocznych alejkach zrobiło się pustawo. O przyczynie pierwszego po czasie pandemii wyraźnego ubytku słowackiej klienteli właściciele stoisk mówią z dużym niepokojem. Przyczyną jest bowiem zamknięcie kilku mniejszych przejść granicznych, którymi nasi południowi sąsiedzi docierali na jarmark. Próby zatrzymania nielegalnej migracji przez wzmożone kontrole odbijają się już na koniunkturze targowego placu, a decyzje w sprawie przejść, podobnie jak wcześniej decyzje w sprawie przepisów sanitarnych, zapadają na szczeblu rządowym.